Fińska powstała w czasie Art Grolsch Boom Kraków Festival. Warszawski artysta Michał Mioduszewski wymyślił tą kawiarnię, wymyślił akcję artystyczną, nazwał ją Rewolucje zaczynają się w kawiarniach. Przy czym nie chodzi tutaj nie przede wszystkim o rewolucje polityczne. Zaprosił okolicznych mieszkańców, wynajął to pomieszczenie i wprowadził zasadę niepłacenia pieniędzmi za poczęstunek. Zniesiona jest zasada transakcji finansowej.
Padła taka definicja zawarta w dwóch słowach, że Fińska to dzieło sztuki. Miejsce stricte performatywne, gdzie, gdzie spotykają się artyści, naukowcy, gdzie spotykają się ludzie biedni i bogaci po to tylko, żeby odpocząć na przykład. Kiedyś pojawiła się taka, takie pytanie tutaj, o co my walczymy. I ja tak przez chwilę nawet dałem się, dałem się nabrać na to pytanie, ale mówię w końcu nie, nie, nie walczymy właśnie o nic, nie jesteśmy przeciwko niczemu. My chcemy tu przyjść i odpocząć, pobyć ze sobą razem. Różne temperamenty, melancholicy z cholerykami, prawicowcy z lewicowcami, po prostu chcemy się wspólnie napić herbaty, kawy, pogadać, może coś razem wymyślić, co nieraz już miało miejsce. I nie wiem, wrócić do siebie, do domów. To jest chyba cel Fińskiej, pobyć razem.
Fińską prowadzi nieformalna grupa wolontariuszy, aktywistów, organizatorów, jak zwał, tak zwał. Nieformalna, zaznaczam, nie ma właściciela, nie ma kogoś, kto by daje polecenia. Wszystkie imprezy, koncerty, eventy, wieczory autorskie jakieś, co tu się dzieje, nie ma biletu wstępu. Kto chce, to przychodzi. Artyści, którzy występują, nie biorą za to żadnego wynagrodzenia.
Cafe Fińska dla mnie jest oazą dla ludzi intelektualnie sięgających wyżyn kulturalnego miasta Krakowa. Tu jest wolność wypowiedzi, wolność słowa, wolność wyboru, wolność wyrazu artystycznego, a dzieje się tutaj tak mnóstwo rzeczy, że nie każdy jest w stanie wszystko ogarnąć i po prostu wybiera z repertuaru coś, co jemu pasuje.
Ja sobie nie wyobrażam i jestem pewna, że potrafiłabym wskazać przynajmniej pięćdziesiąt osób, które też sobie nie wyobrażają, że to miejsce przestanie istnieć. Nie wiem, czy to będzie tutaj, czy to będzie w innym miejscu, no ale jakby Fińska to nie jest tylko miejsce, to jest też idea.
Ja pojawiłam się w Fińskiej w zasadzie przypadkiem, a w miarę na początku jej istnienia, w czasie festiwalu jeszcze. Znajomy, do którego często zaglądałam do sklepiku tutaj obok, powiedział mi, że coś się dzieje, fajna inicjatywa, więc zajrzałam. Wtedy dosłownie na parę minut tylko się zapowiedzieć, że będę, a kolejnym razem zajrzałam już z ciastem na dłużej pogadać.
Mój wkład w Kafę Fińską wygląda po pierwsze tak, poprzez moją osobę, poprzez przebywanie tutaj, poprzez organizowanie występów kabaretowych, śpiewanie piosenek, no poprzez na przykład przyniesienie herbaty też, czy kawy. Tak jak każdy.
Przed rozwojem nas nic nie trzyma. Bo z miesiąca na miesiąc widzę, że jesteśmy coraz bardziej odważni, coraz bardziej, um, coraz um, mniej zakompleksieni, mniej sfrustrowani i robimy coraz odważniejsze rzeczy i spotykamy się z coraz większą przychylnością mediów, społeczności lokalnej i to jest, to, to jest nasz, nasz duży kapitał. Ludzie, ludzie, których tutaj gromadzimy i ludzie, którzy nam kibicują.